Dzień dobry, witam wszystkich. Zapraszam na kolejną część ciekawostek. Czyli dalej będziemy kontynuowali rozwiązywanie zadań, powiedzmy, nie trudnych, aczkolwiek takich troszeczkę ciekawszych. To zaczynamy. Weźmy, załóżmy takie zadanie. Mamy taką funkcję y równa się i mamy wzór funkcji złożony z dwóch wzorów, czyli jest x kwadrat plus dwa. Jest podane jeśli, jeśli x mniejszy bądź równy od dwóch, albo drugi wzór minus x plus jeden, jeśli, jeśli x większe od dwóch i mamy policzyć wartość funkcji dla argumentu minus trzy. I to są takie odpowiedzi. Minus siedem, yy, minus dwa, cztery, jedenaście. Teraz zobaczmy w ten sposób. Mamy argument minus trzy. Argument, czyli przypomnijmy jeszcze raz. Argument jest to x. Czyli gdzieś wstawimy za x minus trójkę. Tylko pytanie gdzie? Teraz zobaczmy najpierw minus trójka, czy leży w tym przedziale, czy w tym przedziale. Widzimy, że minus trójka jest na pewno mniejsza od dwóch, tak? Czyli jak będziemy liczyli y dla x minus trzy, będziemy korzystali z wzoru x kwadrat plus dwa, tak? Czyli mamy co? Minus trzy, minus trzy do potęgi drugiej plus dwa, czyli co mamy? Minus trzy do potęgi drugiej mamy dziewięć. Pamiętajmy, tak, że minus trzy, czyli mamy minus trzy razy minus trzy, czyli to jest dziewięć. dziewięć plus dwa równa się jedenaście, czyli widzimy, mamy odpowiedź ostatnią, D jest jedenaście. Czyli jeszcze raz z tego zadania pamiętajmy dwie najważniejsze rzeczy. Pamiętajmy, że argument to jest, argument jest to x i tylko pamiętajmy, gdzie ten x, gdzie ten x po prostu podstawić, tak? Czy do pierwszego wzoru, czy, to znaczy to jest wiadomo wzór jednej funkcji, ale musimy zastanowić się, do której części tego wzoru możemy, możemy tutaj podstawić. No i okazało się, że wstawiamy, możemy, mo, okazało się, że możemy wstawić tutaj do pierwszego tego wzoru, bo x jest mniejszy bądź równy od dwóch, czyli minus trójka, zobaczmy, minus trójka mieściła się w tym przedziale i dlatego korzystaliśmy z tego wzoru, tak? Czyli zadanie nie było trudne, wystarczyło za x postawić minus trójeczkę i policzyć y, no bo było, trzeba było policzyć wartość funkcji, przy czym trzeba było tylko wiedzieć, że trzeba postawić do tego wzoru pierwszego, tak, a nie drugiego, bo minus trójka leży w wzorze pierwszym. Dobrze, lecimy dalej do kolejnego zadania.
To zobaczmy sobie, może teraz zrobimy zadanie otwarte. Jest treść. Wyznacz zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, dla których określone jest wyrażenie. I mamy takie wyrażenie. Chodzi o logarytmy. Jest logarytm o podstawie dwa, trzy minus dwa x minus x do drugiej, tak? Czyli w poleceniu jest, jeszcze raz przeczytam, wyznacz zbiór wszystkich wartości, wyznacz zbiór liczb, wszystkich liczb rzeczywistych x, dla których określone jest wyrażenie. Czyli musimy zastanowić się, kiedy to ma sens. Teraz tak, osoby, które chcą zdawać maturę podstawową, może nie do końca się spotkały z założeniami logarytmu. Ja to wypiszę to założenie logarytmu. Jeżeli jest logarytm, obojętnie jaki, o podstawie a z b, pamiętajmy, że w takim razie podstawa logarytmu musi być zawsze większa od zera i podstawa logarytmu nie może być jedynką i liczba logarytmowana, czyli b, większa od zera. Czyli wracając do naszego przykładu, co wiemy, że trzy minus dwa x minus x kwadrat ma być jakie, żeby to miało sens, być większe od zera. Dlaczego? Bo w naszym przypadku liczba logarytmowana to jest właśnie trzy minus dwa x minus x kwadrat. Czyli co mamy? Mamy nierówność kwadratową. Ja sobie pokładam troszeczkę w kolejności. To sobie szybciutko przypomnijmy jeszcze raz, jak rozwiązać nierówności kwadratowe. Co robimy? Liczymy deltę. W naszym przypadku już nie będę przypominał wzoru na deltę, albo może przypomnę, b kwadrat minus cztery a c, czyli w naszym przypadku minus dwa do kwadratu, minus cztery razy minus jeden, minus jeden razy trzy, tak? To się równa w naszym przypadku cztery plus dwanaście równa się szesnaście, tak? Czyli pierwiastek z delty, od razu sobie zapiszmy, równa się cztery. Co dalej? Liczymy, w takim razie jak delta jest większa od zera, liczymy x jeden, x dwa, tak? Co to było? Minus b, czyli w naszym przypadku minus b, czyli była minus dwójka, czyli minus b będzie dwa plus cztery przez dwa, czyli przez minus dwa, czyli jednym pierwiastkiem będzie minus trójeczka, drugim pierwiastkiem dwa odjąć cztery przez minus dwa, drugim pierwiastkiem jest jedynka. Czyli teraz tak, co robiliśmy dalej? Rysujemy oba pierwiastki, nanosimy na oś, czyli minus trzy, jeden. Teraz widzimy a, czyli przy x kwadrat współczynnik a jest to liczba ujemna, tak? Czyli ramiona paraboli są skierowane do góry, przepraszam, do dołu. Czyli gdzie, gdzie jest obszar większy od zera? Jest w tym, w tym tutaj przedzieliku, czyli x należy od minus trzy do jednego, tak? Czyli pamiętajmy, jeżeli chodzi o logarytmy, może na maturze podstawowej nie to sprawa bardzo często spotykana, ale gdybyście Państwo z tym się spotkali, pamiętajcie, że podstawa logarytmu musi być większa od zera i różna od jednego i liczba logarytmowana ma być większa od zera. I tutaj w tym zadaniu z tego korzystaliśmy. Mamy liczbę logarytmowaną trzy minus dwa x minus x kwadrat. Założyliśmy, że ta liczba logarytmowana jest większa od zera i rozwiązaliśmy nic innego jak y, nierówność kwadratową. Dobrze, w takim razie przechodzimy do kolejnego zadania. Sekundkę, muszę coś ciekawego znaleźć. O, mamy. Mamy takie zadanie przykładowo też może nie trudne. Chodzi o odwrotno, odwrotno, odwrotność liczby. No i mamy taką liczbę. Mamy liczbę jeden plus pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej. Trzeba, jest powiedziane, odwrotnością liczby jeden plus pierwiastek z dwóch przez dwa jest liczba. I mamy takie odpowiedzi. jeden przez trzy minus dwa pierwiastki z dwóch. Sekundę. Kolejna odpowiedź trzy minus dwa pierwiastki z dwóch. C jedna trzecia i D minus jedna trzecia. Teraz zobaczmy w ten sposób. Pamiętajmy, że jeżeli mam jakąś dowolną liczbę, to odwrotność robię poprzez jeden przez tą liczbę. Czyli w naszym przypadku mogę sobie zrobić, jak mam szukać odwrotności, to robię jeden przez, no i te jeden plus pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej, tak? Tutaj ja nie mam wyjścia, muszę skorzystać z wzoru skróconego mnożenia w mianowniku, czyli jeden przez, co mamy? Czyli wzór skróconego mnożenia. Pierwszy wyraz do kwadratu, czyli jeden plus dwa razy pierwszy razy drugi, czyli dwa pierwiastki z dwóch, plus drugi do kwadratu plus dwa, tak? To się równa, co my mamy dalej? To się równa jeden przez, no oczywiście jedynkę plus dwójkę mogę sobie dodać, tak? Czyli trzy plus dwa pierwiastki z dwóch. Pamiętamy, jak usuwaliśmy niewymierność z mianownika. Jest to elementarz maturzysty numer jeden, czyli pozbywam się niewymierności z mianownika, czyli jak miałem trzy plus dwa pierwiastki z dwóch, mnożę przez trzy minus dwa pierwiastki z dwóch, żeby na dole w mianowniku otrzymać wzór skróconego mnożenia. Czyli co mamy? Tutaj mamy trzy do kwadratu, czyli dziewięć. Odjąć. Zobaczmy, to do kwadratu to będzie tak, no może zapiszę to. dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu. Tak rozumiemy, bo to był wzór a plus b razy a minus b, czyli a do potęgi drugiej, czyli trzy do potęgi drugiej, dziewięć. Odjąć b do kwadratu, zaraz sobie spokojnie policzymy. A w liczniku mamy trzy minus dwa pierwiastki z dwóch, to się równa trzy minus dwa pierwiastki z dwóch.
dziewięć minus, i teraz tak, mamy dwa pierwiastki z dwóch i dwójeczkę jest do kwadratu, czyli cztery, i pierwiastek z dwóch to jest dwa, czyli cztery razy dwa osiem. Zobaczmy, czy dziewięć odjąć osiem, no to w zasadzie, czyli w mianowniku wyszła nam jedynka, czyli całkowity wynik wyszedł trzy minus dwa pierwiastki z dwóch, czyli widzimy, jest to odpowiedź B, druga, tak? No teraz spójrzmy jeszcze raz, podsumuję tylko zdanie. Mam policzyć odwrotność. Pamiętajmy, jak mam policzyć odwrotność, nigdy się nie zastanawiam. Robię jeden przez, no i tą liczbę, do której musiałem zrobić odwrotność, tak? No i tutaj już później dalej, jeden wzór skróconego mnożenia opuściłem. No i tutaj w tym momencie pozbyłem się niewymierności z mianownika i też korzystam tak jakby z drugiego wzoru a kwadrat minus b kwadrat. To osoby, które na spokojnie przeczytały tą pierwszą część elementarza, będą wiedziały, o co chodzi. Tam podawałem dokładnie, podawałem dokładnie yy, jak to wygląda pozbywanie się niewymierności z mianownika w takim przypadku. Dobrze, idźmy do kolejnego zadania. Już widzę takie w miarę ciekawe zadanie. Też oczywiście nie trudne, bo zajmujemy się zadaniami nietrudnymi, ale takimi troszeczkę ciekawszymi. Spójrzmy, jest pytanie. Ile rozwiązań, liczba rozwiązań równania takiego, jak napisałem, jest równa zero, jeden, dwa, trzy. Teraz zobaczmy, posłużmy się logiką. Czy trójeczka do jakiejkolwiek potęgi da nam zero? No nigdy nam nie da zero. Także tutaj w tym przypadku rozwiązań będzie zero, ale ja pokażę tylko to inny przypadek. Gdyby była może troszeczkę inna, inne równanie. No przykładowo, żeby trzy x minus dwa równa się trzy, albo jeszcze inne równanie trzy x minus dwa równa się jeden. Tutaj generalnie w tym pierwszym przykładzie chodzi o funkcję wykładniczą, no ale może niektóre osoby nie wiedzą, o co chodzi. Wystarczyło po prostu spokojnie spojrzeć na logikę. No jak co to byśmy musieli stać za x, żeby trzy do potęgi jakiejś tam liczby wyszło zero? No nigdy nie wyjdzie. Tutaj już mamy sytuację trochę prostszą, bo mamy tak trzy x minus dwa równa się trzy do... Bo trzy to jest nic innego jak trzy do potęgi pierwszej, czyli byśmy mieli, spójrzmy, jak potrafię pokazać, że to jest trzy do jakiejś potęgi równa się trzy do jakiejś potęgi, no to porównuję teraz wykładniki, czyli x minus dwa równa się jeden, czyli x równa się trzy. Czyli gdyby było takie równanie, wtedy jest jedno rozwiązanie x równa się trzy. Takie rozwiązanie załóżmy też, zobaczmy, jak można przedstawić. Czyli staram się znów tą prawą stronę pokazać jako trzy do którejś potęgi. Nie ma problemu, to jest jedynka, pamiętajmy, to jest trzy do zerowej. Wszystko do potęgi zerowej to jest jeden. Także jeżeli potrzebuję pokazać jedynkę, że to jest trzy do której potęgi, nie ma problemu, stawiam sobie trzy do potęgi zerowej. No i znów porównuję wykładniki, tak? Czyli x minus dwa równa się zero, czyli x równa się dwa, tak? Dobrze, także też widzimy, że w tym przykładzie, w tym przykładzie też by było jedno rozwiązanie x równa się dwa.
Przepraszam, sekundę. Ale w naszym przykładzie widzimy, że no, gdybym nawet chciał pokazać, że to jest zero, to jest trzy do potęgi jakieś tam, no nie jestem w stanie, nie jestem w stanie, po prostu te równanie nie ma w ogóle rozwiązań. Po prostu trzy do potęgi x minus dwa nie równa się nigdy zero. Tak może tylko dla przykładu pokażę osoby, które troszkę bardziej się interesują matematyką. Taka funkcja, załóżmy, jest to funkcja wykładnicza trzy do x. Ona wykres ma dokładnie taki. O, zobacz. I ona po prostu nigdy nie, no nigdy się nie wyzeruje, tak? I dlatego można powiedzieć, że takie równanie nie ma w ogóle yy, rozwiązań. Dobrze, idziemy w takim razie dalej. Zobaczymy co ciekawego, jakieś ciekawe zadania. O, kolejne mamy. Przykładowo liczba przeciwna do... Tutaj troszeczkę nawiążę tę liczbę odwrotnej, żeby nie mylić liczba przeciwna i odwrotna. Liczba odwrotna to jest jeden przez, a liczba znów przeciwna, załóżmy mam takie polecenie. Nawet tu było, przepraszam, no to było bez nawiasów. No, czyli przykładowo pierwiastek z trzech minus dwa. I jest polecenie, liczbą przeciwną do liczby jest pierwiastek z trzech plus dwa. Zapiszę te odpowiedzi. Minus jeden pierwiastek z trzech plus dwa. jeden przez dwa plus pierwiastek z trzech i minus pierwiastek z trzech minus dwa. Teraz zobaczmy. Pamiętam, jak mówiłem schemat, że liczbę odwrotną robimy, jak mam dowolną jakąś liczbę, robię jeden przez, tak, przez jakąś tam liczbę i mam liczbę odwrotną. Podobnie, znaczy podobnie, może nie podobnie, ale podobnie mogę postępować. Mogę mieć schemat, że jak mam jakąś liczbę przeciwną do jakiejś liczby, to zobaczmy, robię sobie nawiasik, wpisuję tę liczbę i robię minus, bez zastanowienia. Czyli jak tutaj mam zrobić liczbę przeciwną do tej liczby, to robię pierwiastek z trzech minus dwa i wstawiam sobie minusik, tak? No i teraz opuszczę sobie nawias, czyli mam minus pierwiastek z trzech plus dwa. No na razie widzimy, że takiej odpowiedzi nie ma, bo to jest pierwiastek z trzech plus dwa, minus jeden przez pierwiastek z trzech plus dwa, jeden. No, generalnie na razie takiej odpowiedzi nie ma, zastanawiam się, co zrobić. Sekundkę, musimy trochę pomyśleć, musimy to liczbę. To znaczy podejrzewam, skupmy się na odpowiedziach. Raczej bym tę odpowiedź wykluczył, bo ona nie jest taka sama. Tą odpowiedź też, też bym wykluczył, bo ona nie jest taka sama. W takim razie muszę pomyśleć o tych dwóch odpowiedziach, które tutaj mamy, B i C. Spróbujmy sobie od przykładu C. No nie wiem, mi wyszło tak, tak? I wiem, że wyszło dobrze liczba przeciwna, ale widać, ta liczba jest równa którejś z tych liczb. Zobaczmy tą liczbę. jeden przez dwa plus pierwiastek z trzech.
Co robię? Pozbyłem się niewierności z mianownika, czyli co? Mnożę razy dwa minus pierwiastek z trzech. Aha, ta liczba tutaj można zamienić sobie też napisać, że to jest dwa minus pierwiastek z trzech, tak? No i tutaj co mamy? Muszę mnożyć przez dwa minus pierwiastek z trzech, pozbyłem się niewierności z mianownika. To się równa. W liczniku oczywiście mamy dwa minus pierwiastek z trzech przez, co mamy? dwa do potęgi drugiej to jest cztery, minus pierwiastek z trzech do potęgi drugiej, czyli cztery odjąć trzy. No i faktycznie to się równa dwa minus pierwiastek z trzech przez jeden. Tu przypominam, oczywiście znów stosujemy wzór skróconego mnożenia a plus b razy a minus b, czyli a kwadrat minus b kwadrat, czyli cztery odjąć trzy. To się równa, no ale dwa minus pierwiastek z trzech przez jeden to jest dwa minus pierwiastek z trzech. Czyli jakoś dobrze myślałem, że któreś z tych odpowiedzi trzeba było przekształcić. Tutaj, tutaj mamy taki problem czasami z zadaniami takiego typu, że jeżeli robimy je od polecenia do odpowiedzi, czasami nam wyjdzie coś, czego nie widzimy w odpowiedzi. Czasami zdarza się, że trzeba troszeczkę nad odpowiedziami popracować, żeby otrzymać yy, dobrą odpowiedź, bo nie zawsze tak od razu otrzymamy. No i dobrze, teraz przejdziemy do kolejnego zadania, czyli dalej jesteśmy w temacie zadań dość łatwych, ale troszeczkę podchwytliwych. Dobrze, tutaj znalazłem takie zadanko, załóżmy równanie. Mam, mam równanie x minus jeden do potęgi drugiej, to się równa x kwadrat minus jeden. Tu może nie będę pisał odpowiedzi, je, są takie yy, odpowiedzi. A. Spełnione jest przez każdą liczbę rzeczywistą. B. Spełnione jest tylko przez liczbę zero. C. Spełnione przez, tylko przez liczbę jeden. No i D. Nie ma rozwiązań. Spełnione, czyli oznacza, że jak jest załóżmy spełnione przez liczbę jeden, to jedynka powinna być rozwiązaniem. Jak to rozwiązujemy? Tutaj zastosujemy wzór skróconego mnożenia. Oczywiście przypomnę może ten wzór jeszcze raz dla osób, które a minus b do kwadratu, czyli a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat, czyli pierwszy do kwadratu mamy x kwadrat minus dwa razy jeden razy x, czyli dwa x plus jeden, to się równa x kwadrat minus jeden, tak? Co dalej z tym robimy? Przenosimy x sobie na stronę lewą, a jedynkę przenosimy na stronę prawą, czyli minus jeden, minus jeden. Przypominam, że jak przerzucam coś z jednej strony na drugą, to co robię? Zmieniam znak na przeciwny. Zobaczmy, x kwadrat tam się bardzo ładnie skróciły, czyli mam minus dwa x równa się minus dwa. Dzielę oczywiście obie strony na... No, ten przykład okazał się bardzo prosty. Dzielę obie strony przez minus dwójeczkę, czyli wychodzi mi x równa się jeden. Czyli odpowiedzią jest odpowiedź taka, że równanie jest spełnione przez liczbę jeden, tak? Spełnione, czyli wyszedł wynik nam jeden, czyli możemy powiedzieć, równanie jest spełnione przez liczbę jeden, tak? Dobrze, przejdźmy do kolejnych zadań.
Mamy takie równanie, jest polecenie. Równanie, już pod, napiszę, jakie to jest równanie, x do kwadratu, no przepraszam, może tu nie napiszę, x do kwadratu plus dwa x plus y do kwadratu minus sześć y minus sześć równa się zero. Czyli mamy takie równanie. Opisuję okrąg o środku w punkcie S i promieniu R. Wówczas są takie odpowiedzi. S, czyli środek, o współrzędne jeden minus trzy, promień pierwiastek z sześciu, tak? Drugi przypadek z S to jest, czyli odpowiedź B, minus jeden, trzy, promień równa się jeden. Tutaj mamy promień, przepraszam, środek jeden minus trzy, promień równa się szesnaście. No i środek minus jeden, trzy i promień cztery. Załóżmy, gdybym, mówiłem o tym w którymś elementarzu maturzysty, wydaje mi się, że w części czwartej, gdybym załóżmy taki, taki, taki okrąg miał pisać wzorem, czyli by było x plus jeden, tak pamiętamy, by było x minus a, czyli jak współrzędna x-owa, x-owa środka była minus jeden, to x plus jeden do kwadratu plus y minus trzy do kwadratu równa się promień do kwadratu równa się szesnaście. To tak dla przypomnienia a propos takich prostszych przypadków. Tutaj w ogóle tak naprawdę, przypomnijmy jeszcze raz sobie wzór ogólnokręgu, to się równa r do potęgi drugiej, tak? Tutaj za bardzo nie widzimy, żeby to miało taką samą postać, aczkolwiek już tutaj mamy informację, że jest x kwadrat, y kwadrat. No możemy ewentualnie domniemywać, że jest to równanie okręgu, tym bardziej, że powiedziano nam w zadaniu. Spójrzmy, co ja tutaj zrobię. Osoby, które bardziej są zaawansowane, będą wiedziały. Zobaczcie, mam x kwadrat plus dwa x, to piszę specjalnie plus jeden, tak? To piszę plus jeden, bo będę chciał mieć wzór skróconego mnożenia. Czyli jak miałem x do potęgi drugiej plus dwa x, no to muszę dopisać plus jeden, wtedy mi się ładnie ułoży wzór skróconego mnożenia x plus jeden do potęgi drugiej, tak? Plus, podobnie będę robił tutaj. Jak mam y kwadrat, odjąć sześć y, czyli tutaj musiało być trzy razy jeden razy, przepraszam, trzy razy dwa, oj, przepraszam, dwa razy trzy i razy y, tak? Czyli miałem tak, dwójeczka była we wzorze, trójka to jest jakiś wyraz i tu widzę, widzę, że mam y kwadrat, czyli będzie y, no i był, był minus, czyli będzie minus, stosuję wzór na skróconego mnożenia zdejmowanie, minus będzie trzy Kwadrat. Spójrzmy, minus szóstkę przesunę na drugą stronę, czyli po drugiej stronie będzie szóstka. I zobaczmy teraz, co zrobiłem. Ta jedynka, która pojawiła mi się tutaj, ona była dodana tak po prostu z niczego. To dla równania, żeby podtrzymania równania, żeby dalej to było równanie, to piszę tu jedynkę plus jeden i plus. Tu zobaczmy, miałem tylko y, y kwadrat minus sześć y. Z tego wzoru by wyszło y kwadrat minus sześć y plus dziewięć, czyli dziewiątka mi się pojawiła znikąd, czyli też dopiszę plus dziewięć po tej stronie. Czyli zobaczmy, teraz mogę odczytać środek. Jakie to jest współrzędne x-owe środka? Minus jeden, tak? Wzór nam mówi x minus a. A miałem x plus jeden, czyli współrzędne x-owe jest minus jeden. Tutaj miałem co? Y minus b, mam y minus trzy, czyli b musiało być trzy, tak? A po prawej stronie jest co? Po prawej stronie widzimy mam sześć plus jeden plus dziewięć, czyli mam po prawej stronie szesnaście. A co po prawej stronie miało być? R do potęgi drugiej. Czyli skoro to jest już promień do potęgi drugiej, to promień musiał być czwóreczką. Zobaczmy teraz, która to jest odpowiedź. A widzimy, akurat jest to odpowiedź, o której, o której powiedziałem. Czyli jest to odpowiedź D, środek minus jeden, trzy, promień równa się cztery. Także tutaj mieliśmy do czynienia z zadaniem na, odczy-, na odczytanie, te zadanie, na odczytanie okręgu, ale nie było tak łatwo, jak uczyliśmy się wcześniej, tak? Że mieliśmy od razu, no jeszcze raz przypomnijmy, to już mam x plus dwa, sekundkę, bo coś tu się zacięło, x plus dwa do potęgi drugiej plus, tak pokazuję przykładowo jakiś inny, tak? Równa się przykładowo cztery. Jaki tu jest środek w takim razie? Skoro było x plus dwa, to współrzędne x-owe jest minus dwa, y współrzędne jest zero, bo nie mamy nic. Tak musimy y minus b, a mamy tylko sam y kwadrat, tak? Czyli minus dwa, zero. No i promień równa się, skoro to był promień do potęgi drugiej, to była czwórka, to promień równa się dwa. Także tutaj ewentualnie, jeżeli chodzi o okrąg, to zapraszam, no bodajże do elementarza maturzysty części czwartej. Tam jest omówione, jak się korzysta z okręgu, tylko w tym zadaniu po prostu była troszeczkę trudniejsza sytuacja. Trzeba było najpierw ten, ten wzór jakoś przekształcić, czyli korzystając z wzoru skróconego, wzoru skróconego mnożenia. Dobrze, teraz idźmy dalej. To już może na, na tą lekcję będzie ostatnie zadanie. Jest coś takiego jeszcze. Mam takie zadanie. Zbiorem wartości funkcji jest funkcja taka. dwa do potęgi x plus jeden minus jeden. No i są takie odpowiedzi. Może, może tych odpowiedzi nie będę pisał, wybierzemy dobrą. Zobaczcie, zbiorem wartości. Zbiór wartości jest to zbiór y. Ja tutaj jeszcze raz przypomnę, bo tak wspominałem o tej funkcji wymiernej jakieś dwa zadania temu. Jeszcze raz przypomnę, że wzór takiej funkcji, gdzie w podstawie jest liczba większa od jednego. Tam była trzy, to jest dwa. Wzór, na, wzór wygląda na pewno... Znaczy może wykres, nie wzór, wykres wygląda tak. Tu przechodzi przez jedyneczkę, nie, nie dotyka tej osi. Zobaczmy, tutaj zbiorem wartości jest co? Zbiorem wartości jest no, od zera, widzimy? Od zera do plus nieskończoności. Czyli gdybym miał napisać teraz zbiór wartości, bym napisał, że on jest z zera do plus nieskończoności, ale ta funkcja wykładnicza jeszcze ma tutaj element minus jeden, tak? Czyli co robię? Jeżeli robię minus jeden, to co robię?
Tak jakby opuszczam, opuszczam wzór o jeden, tak? No teraz tak, tu była jedyneczka, w takim razie jak opuściłem, to jest zero. Tu było, nie dotykało zera, czyli nie dotyka minus jedynki, czyli w takim razie zbiór wartości to jest od minus jednego i pamiętajmy otwarty, bo minus jedynki ten wykres funkcji wykładniczej nigdy nie dotyka, on się tylko zbliża do minus, tak jak wcześniej, zbliżał się tylko do zera. Tak, i to pamiętajmy, to jest tak jakby no taki schemat, schemat wzoru funkcji wykładniczej, że on zawsze jedynki, zera nie dotyka i dąży do plus nieskończoności. No my musieliśmy ten, ten wykres obniżyć o minus o jeden, czyli zeszliśmy do minus jedynki, dlatego zbiór wartości nie zaczyna się od zera, tylko od minus jedynki do też do plus nieskończoności. Rzucę okiem, czy taka odpowiedź jest. Ale pamiętajmy, tutaj jest nawias okrągły, bo minus jedynki, tylko ten wykres zbliża się do minus jedynki, ale minus jedynki nigdy nie osiągnie, czyli mamy od minus jedynki do plus nieskończoności. No i jest tak odpowiedź B. Yy, także wszystko jest ok zrobione. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, może w profilu ogólnym tutaj nie ma takich problemów, funkcja wykładnicza nie jest tak mocno omawiana, ale gdyby ktoś chciał zobaczyć sobie, może sobie wklikać, załóżmy w goglach, funkcja wykładnicza, to jeszcze może tylko szybko podpowiem. Funkcja wykładnicza, ona wygląda, wykres wygląda, tu jest na pewno jedynka, wygląda albo tak, albo wygląda tak. Też przechodzi oczywiście przez jedynkę. Może napiszę taki ogólny wzór A do jakieś A, jakaś liczba do potęgi x. Tu też jest jakieś A do potęgi y równa się A do potęgi A do potęgi x. Tylko to w zależności, jeżeli dwa są to liczby większe od, od jednego, czyli dwa, trzy i tak dalej, i tak dalej, to co mieliśmy w naszych przykładach, wtedy jest to funkcja rosnąca. Zaczyna się no, od zera, tylko do zera nie dotyka, ale zaczyna się od zera do plus nieskończoności. Albo ewentualnie wykres wygląda w ten sposób. Podobnie zaczyna się od zera, dąży do plus nieskończoności, ale funkcja jest za to malejąca. I pamiętajmy, tutaj w takim razie A by musiało być jakaś tam jedna druga, jedna czwarta, po prostu mniejsza od jednego, tak? Jakieś tam ułamki, tu nie, nie są za bardzo brane pod uwagę liczby ujemne, tylko zastanawiamy się, czy to jest liczba mniejsza od jednego, jakiś tam przykładowo strzelam ułamek, jedna druga, wtedy wykres jest, wykres wygląda w ten drugi sposób, w ten sposób, tak? Jest to funkcja malejąca. Jeżeli a jest większe od jednego, dwa, trzy i tak dalej, i tak dalej, jakoś tam większą liczbą, wtedy wykres jest to funkcja rosnąca. Też tyle na temat funkcji wykładniczej. No i myślę, na dzisiaj będziemy kończyli. Zapraszam na kolejne odcinki ciekawostek. Uważam, że to jest bardzo, bardzo pomocna rzecz przed maturą. Omawiamy tutaj zadania, które nie są takie mocno schematyczne. Zawsze coś ciekawego można sobie się dowiedzieć. Także to jest materiał przeznaczony dla osób, które się troszeczkę lepiej z tej matematyki czują. Chcą sobie troszeczkę no, wzbogacić swoją wiedzę, popatrzeć na jakieś troszeczkę ciekawsze zadania, żeby później na maturze jakoś nie popełniać niepotrzebnych błędów. Także dziękuję za dzisiejsze zajęcia. Zapraszam na kolejne. Do widzenia.